Joho, cześć, siemanko, w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić kolejne wyzwania Luziku, dostrój odłamek artefaktu, ale jeszcze nowe osoby zachęcam do subskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków na tym kanale. A my już jesteśmy na lokacji, która znajduje się w tym miejscu. Tutaj powinienem wylądować na górkę, ale nie doleciałem, także zbieramy materiały, żeby się na nią dostać. Let's go. Ja pierdzielę. Jeszcze trochę musimy to zbierać. Ty, mam nadzieję, że nikt mnie tu w 3 sekundy nie pokona. Jeżeli będę chciał sobie tutaj wejść. Siema mordo, to jest tu na górze? Ej yo, gdzie to jest? Tak szczerze, bo ty nie widzę tego. Okej, jest w tym miejscu. Że w tym miejscu musimy dostroić odłamek artefaktu. No i quest będzie zaliczony, także ja dziękuję za oglądanie. My się widzimy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.